Dzień dobry. Dzisiejszy temat to warstwy lasu, korony drzew oraz podszycie lasu. Wczoraj opowiadałam Wam o tym, że las składa się z warstw. Dzisiaj szczegółowo opowiem o tych dwóch warstwach lasu, czyli tej najwyższej koronach drzew oraz o podszyciu. Przypomnijmy sobie, jakie są warstwy lasu. Warstwy lasu to najwyższe to korony drzew, czyli te najwyższe drzewa, podszycie lasu, czyli krzewy oraz młode drzewa, runo leśne, czyli rośliny zielone, kwiaty oraz grzyby i ściółka, czyli martwe szczątki roślin, suche liście i suche igły. I dzisiaj właśnie o koronach drzew będę opowiadać, czyli o tych wysokich drzewach i o podszyciu lasu, czyli o krzewach i młodych drzewkach. Opowiem też oczywiście o tym, jakie zwierzęta mieszkają w tych warstwach lasu oraz jakie panują tam warunki. Popatrzcie teraz na te dwie warstwy lasu na zdjęciu. Tutaj widzicie wysokie drzewa, czyli to jest ta warstwa lasu korony drzew. A tutaj macie niższą warstwę lasu, czyli krzewy i młode drzewka, to jest podszycie lasu. Zobaczcie, jak korony drzew wyrastają ponad podszycie lasu. Widzicie tu dobrze na tym zdjęciu, że korony drzew to wysokie drzewa, a podszycie to mniejsze, młode drzewka oraz krzewy. Teraz zapraszam Was na spacer po lesie. Zobaczycie te rośliny z bliska, tak jak wyglądają właśnie w lesie. Te rośliny, które są w koronach drzew oraz w podszyciu lasu. Jesteśmy w lesie. Chciałam Wam dzisiaj pokazać dwie warstwy lasu w lesie. Jedną tą najwyższą, czyli korony drzew. Korony drzew są najwyższą warstwą lasu w lesie. Popatrzcie tam na te drzewa. Widzicie, że te drzewa są bardzo, bardzo wysokie. Właśnie widzieliście drzewa wysokie, które należą do właśnie tej warstwy lasu, do koron drzew. Popatrzcie jeszcze raz. Tam widzicie drzewa, w większości drzewa iglaste i te drzewa to są sosny. Widzicie również, że wieje tam dosyć duży wiatr. Te drzewa się pochylają, bujają się na wietrze.
Ponieważ w koronach drzew jest największy wiatr oraz też jest największe nasłonecznienie i dlatego, że jest duży, silny wiatr w koronach drzew, jest też najmniejsza wilgotność, czyli tam jest najbardziej sucho. Za mną macie już inną warstwę lasu. Zobaczcie. To jest podszyt, czyli podszycie lasu i te rośliny są dużo niższe niż te, które wchodzą w skład koron drzew. I popatrzcie, te tutaj wśród tych roślin jest dużo mniejszy wiatr. Popatrzcie, one się nie kiwają, nie bujają się, tak jak te wysokie drzewa z koron drzew. Tutaj też jest trochę mniej słońca niż w koronach drzew i też jest, dlatego że jest mniej słońca i nie ma takiego dużego wiatru, jest więcej wilgoci, czyli więcej wody. Tutaj w podszyciu macie różne krzewy, niskie krzewy oraz młode drzewa. Tam na przykład jest młody dąb. Jakie zwierzęta żyją tutaj w koronach drzew i w podszyciu? W koronach drzew, zobaczcie sobie jeszcze te korony drzew, żyją różne ptaki. Ptaki żyją w koronach drzew, wiewiórki żyją w koronach drzew, kuny żyją w koronach drzew. W podszyciu szukają schronienia na przykład jelenie, na przykład sarny, na przykład dziki i na przykład wilki. Zobaczcie, ja Wam pokażę, jak one szukają tego schronienia. Sarny, czy dziki, czy jelenie po prostu wchodzą w takie podszycie i się tutaj chowają.
Nie widać cię.
O to chodzi, żeby mnie nie było widać, bo tak właśnie się zwierzęta chowają w podszyciu. Zaraz Wam jeszcze pokażę inne drzewa, korony drzew oraz inne rośliny, które rosną w podszyciu. Pokażę Wam teraz dwa kolejne drzewa, które należą do warstwy lasu korony drzew. Pokazałam Wam w tamtym miejscu sosnę, a tutaj macie brzozę, która ma biały pień. Też jest bardzo wysoka, bo drzewa w koronie drzew są bardzo, bardzo wysokie. A tutaj z tej strony macie dąb.
który ma takie charakterystyczne liście. Na pewno nieraz widzieliście dąb. Też jest bardzo, bardzo wysoki. Widzieliście przed chwilą brzozę i dąb, czyli drzewa liściaste, które należą właśnie do korony drzew. A tutaj macie świerk. To jest drzewo iglaste. I akurat tuż koło niego, słuchajcie, rośnie sosna. Sosna wyżej. Kinia. O tak, i taka wysoka jest sosna. To są dwa drzewa iglaste. Sosnę pokazywałam Wam już tam wcześniej, które też należą do koron drzew. Stoję na tle podszycia lasu. Za mną jest podszycie lasu. Bardzo podobne do tego, co Wam przed chwilą pokazywałam. Podszycie lasu to, tak jak mówiłam już, to są krzewy i młode drzewa. Tutaj akurat nie widzę młodych drzew. Z drugiej strony jest na przykład brzoza młoda. Nie wiem, czy ją widzicie z takiej odległości. Tam też widzicie bardzo ładne właśnie podszycie lasu i to, że jest niższe niż wysokie partie, niż te wysokie drzewa, niż korony drzew. Bardzo mi przykro, ale nie znam tych roślin, więc nie mogę Wam ich nazwać. W podszyciu lasu rosną na przykład maliny, krzewy malin. Wydaje mi się, że tutaj są maliny, ale to jest nie pora na owoce, słuchajcie, więc i tutaj te krzewy takie niższe to są maliny. To nie jest pora roku, kiedy te maliny jeszcze już są, bo jest wiosna, a maliny wydają owoce jak jest lato. W podszyciu lasu też na przykład rosną jarzębiny, które pewnie znacie, wiecie jak wyglądają. Też wydają swoje owoce na jesieni. Tutaj na pewno jarzębiny nie ma. Jeżeli przejdziemy dalej jeszcze, to może znajdziemy na przykład jakąś jarzębinę. W podszyciu lasu też rośnie kalina na przykład oraz czarny bez, który też dosyć łatwo jest rozpoznać, ale akurat tutaj go nie ma. Może jeszcze go znajdziemy, jak pójdziemy gdzieś dalej na spacer. Już obejrzeliście mój spacer w lesie. Teraz chciałabym, żebyśmy utrwalili sobie te wiadomości, które, o których mówiłam na spacerze. Zacznijmy od warunków, jakie są w tych dwóch warstwach lasu. Popatrzcie, przypomnijmy sobie. W koronach drzew, czyli tam, gdzie są wysokie drzewa, jest największe nasłonecznienie. Zobaczcie, są trzy słoneczka narysowane, ponieważ korony drzew są odsłonięte. Świeci na nie dużo, dużo słońca. W koronach drzew też jest bardzo silny wiatr. Korony drzew często bujają się na wietrze. Dlatego są trzy strzałki, które oznaczają wiatr. Wiatr jest tam bardzo silny.
W koronach drzew jest mało wody, mało wilgoci, jest tam sucho, ponieważ wieje wiatr, a poza tym jak pada deszcz, to ten deszcz spływa do niższych warstw lasu. Dlatego jest jedna kropelka wody, czyli tam jest najmniej wilgoci. W podszyciu lasu jest mniej słońca, ponieważ drzewa, te wyższe, zasłaniają to słońce, dlatego są dwa słoneczka. Jest mniejszy wiatr, też dlatego, bo te drzewa ochraniają podszycie lasu przed tym wiatrem, więc wiatr jest mniejszy, dlatego są dwie strzałki, które oznaczają wiatr, oraz wilgoci. Wody jest więcej niż w koronach drzew, dlatego że wiatr jest mniejszy, więc tak tej wilgoci nie osusza, oraz dlatego, że z koron drzew ta woda, jak pada, spływa do podszycia. Teraz powiem o roślinach, które są w koronach drzew. Najpierw opowiem o tej najwyższej partii lasu. Widzieliście podczas spaceru te wszystkie drzewa. Teraz pokażę Wam je na zdjęciach, żebyście potrafili je lepiej rozpoznawać. Pierwsze jest to drzewo iglaste, jest to sosna. Tutaj macie widok sosny na całą sosnę, wysoką. Tutaj właśnie w tym miejscu są korony tych trzech sosen. To drzewo iglaste. Tutaj macie zdjęcie z bliska, jak wygląda gałązka sosny. Sosna ma długie igły i taką niedużą szyszkę. Tak wygląda sosna. Następne drzewo to świerk. To też również drzewo iglaste. Tutaj macie całe drzewo pokazane. Tutaj jest korona tych drzew, a tutaj macie gałązkę świerku z bliska. Świerk ma krótkie igły, krótsze od sosny i ma inny kształt szyszki, taki dłuższy. Tak wygląda świerk. Następne drzewo to drzewo liściaste, to jest dąb. Też widzieliście ten dąb na moim spacerze w lesie. Tutaj macie większy dąb niż ten, starszy dąb niż ten, który pokazywałam na moim spacerze. Dęby potrafią być bardzo wysokie, bardzo, bardzo rozłożyste, ale wiadomo, że te w lesie tak rozłożyste nie są, bo tam jest po prostu za ciasno, jest za mało miejsca. Tutaj macie dąb i jego koronę tutaj, a tutaj macie zdjęcie liści dębu z bliska. Na pewno widzieliście takie liście, są takie charakterystyczne, mają charakterystyczny kształt, no i mają żołędzie. Żołędzie też na pewno kiedyś widzieliście.
Następne drzewo liściaste, które chciałabym, żebyście zapamiętali, to brzoza. Tutaj macie zdjęcie całej brzozy. Brzoza ma taki jasny, biały pień oraz takie drobne listki tutaj w koronie. A tutaj macie pokazane liście brzozy z bliska, razem z takim bardzo charakterystycznym kwiatem brzozy. Teraz opowiem Wam o zwierzętach, które żyją w koronach drzew. Tam szukają schronienia przede wszystkim ptaki oraz małe zwierzątka, które żyją w dziuplach. Te zwierzątka chronią się tam przed drapieżnikami. Ptaki również w koronach drzew, w swoich gniazdach albo dziuplach chronią się przed drapieżnikami. Pierwsze zwierzę, które chciałam Wam pokazać, to ptak dzięcioł. Dzięcioły są bardzo pożyteczne. Dzięcioły zjadają korniki, które niszczą nasze drzewa. Korniki są bardzo niebezpieczne dla drzew, a dzięcioł właśnie te korniki zjada. Tutaj macie dzięcioła, który jest właśnie na drzewie i który stuka w pień drzewa i wyjada korniki. A tutaj macie malutkiego dzięcioła, który jest w dziupli i tam jest na pewno bardzo bezpieczne. Dzięcioły właśnie mieszkają w dziuplach. Następny ptak to sowa. Sowa też mieszka w koronach drzew. W dzień sowa śpi w dziupli, a w nocy z tej dziupli wychodzi i lata i poluje, ponieważ sowa jest drapieżnikiem i poluje na przykład na jaszczurki albo na myszy. Następne zwierzę, które szuka schronienia w koronach drzew, które mieszka w dziupli, to wiewiórka. Wiewiórka ży- żywi się orzechami, żołędziami i właśnie chroni się w dziupli i w ten sposób nie zjedzą jej drapieżniki, ponieważ jest bezpieczna. Następne zwierzę to kuna. Kuna również mieszka w dziuplach, w koronach drzew. Kuna jest drapieżnikiem, zjada mniejsze od siebie gryzonie, takie jak na przykład myszy czy jaszczurki. Teraz opowiem Wam o podszyciu. Zacznę mówić o roślinach w podszyciu. Podczas mojego spaceru niestety nie mogłam Wam pokazać tych roślin, które chciałam, ponieważ ich po prostu nie znalazłam. Przypominam, że w podszyciu lasu rosną krzewy oraz młode drzewka i ja teraz chcę Wam te krzewy pokazać.
Jarzębina to jest krzew bądź drzewo, które rośnie w podszyciu lasu. Na pewno jarzębinę kiedyś widzieliście. Na jesieni jarzębina ma właśnie takie piękne owoce, takie pomarańczowe kuleczki. A tu macie cały krzew jarzębiny. Jarzębina też ma takie charakterystyczne liście. I właśnie rośnie w podszyciu lasu. Następny krzew to krzew malin. Maliny też na pewno widzieliście w lesie. Są to takie krzewy, które trochę kują, ale mają pyszne owoce. Tutaj macie zdjęcie całego krzewu, a tutaj macie zdjęcie owocu maliny. Następną rośliną, która rośnie w podszyciu lasu, jest jałowiec. Jałowiec ma takie charakterystyczne tutaj igiełki. Jałowiec tutaj na tym zdjęciu, tu są jałowce, czyli te niższe krzewy jałowca tutaj się znajdują. Jałowiec to krzew albo niewysokie drzewo, które też właśnie rośnie w podszyciu lasu. To jest kolejny krzew, który chciałam Wam pokazać. Czarny bez. Tutaj macie zdjęcie całego krzewu. Czarny bez kwitnie na biało. Ma takie białe, charakterystyczne kwiatki. Może kiedyś widzieliście go w lesie. A tak wyglądają owoce czarnego bzu. Są to takie czarne kuleczki. Teraz opowiem o zwierzętach, które żyją w podszyciu lasu. Tak jak opowiadałam Wam na spacerze, zwierzęta chowają się w podszyciu lasu i tam szukają schronienia. Jakie to są zwierzęta? Jest to na przykład jeleń. Tutaj macie samca jelenia z takim dużym porożem. Samiec jelenia to byk. A tutaj macie samicę jelenia, czyli łanię, która nie ma poroża i nie jest tak duża jak jeleń. Może kiedyś widzieliście albo łanie, albo jelenia w lesie przez krótką chwilę, bo te zwierzęta dosyć szybko uciekają przed ludźmi. Następnym zwierzęciem, które żyje w podszyciu lasu, jest sarna. Sarna to zupełnie inne zwierzę niż jeleń, żebyście tego nie mylili, zapamiętajcie to dzisiaj. Tutaj macie samca sarny, czyli chłopaka sarny, mężczyznę tak jakby. Samiec sarny to inaczej kozioł. Popatrzcie, on ma takie malutkie tutaj tylko poroże, zupełnie inne niż jeleń, maleńkie. A tutaj macie samicę sarny, czyli kobietę sarny, dziewczynę, która, na którą się mówi koza. I ona nie ma poroża i bardzo charakterystyczne jest to, że tutaj na pupie ma taki biały placek, taką łatkę białą sierści. To jest sarna. Następnym zwierzęciem, które żyje w podszyciu, jest dzik. Dziki jedzą różne larwy, jedzą róż, również też owoce. Tutaj macie dzika, samicę dzika, czyli mamę dzika z małymi warchlaczkami. Jeszcze chciałam dodać, że oczywiście sarny oraz jelenie jedzą rośliny, trawę i na przykład pędy drzew. Następne zwierzę, które żyje w podszyciu, to jest wilk. Wilk jest drapieżnikiem, mięsożercą, je mięso, na przykład lisy łapie albo zające. Tutaj macie zdjęcie wilka. Jest, ma on szarą sierść. Akurat ten wilk. Wilki nie występują we wszystkich polskich lasach. Najwięcej wilków występuje w górach, na przykład w Bieszczadach. To już wszystko, co chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć. Mam nadzieję, że podobał Wam się mój spacer w lesie i mam nadzieję, że zapamiętacie, jakie rośliny i zwierzęta są w koronach drzew oraz w podszyciu lasu. Do zobaczenia.